W czasie ostatniego spotkania rozmawialiśmy o tym, dlaczego trójpodział władzy jest lepszy niż jedynowładztwo. Kiedy słuchaliście tego, o czym mówiłem, mogło powstać w waszej głowie pytanie, czy aby zawsze? Przecież są takie sytuacje, że po prostu nie ma czasu, ażeby usiąść i się naradzać. I tak oczywiście jest. Kiedy chcę pokazać, jakie są ewentualne wady trójpodziału władzy, przypominam moim studentom film, jeden z moich ulubionych, Mroczny Rycerz. Film o Batmanie. Okazuje się, że dzięki Batmanowi można lepiej zrozumieć, jak funkcjonuje państwo. W tym filmie jest taka scena, która jest fantastycznym eksperymentem społecznym. Joker wysyła na zatokę dwa promy. W jednym promie są rajcowie miejscy, poważni obywatele, dobrzy obywatele. W drugim są więźniowie, którzy są przewożeni z jednego więzienia do drugiego. Różnica moralna pomiędzy tymi promami jest ogromna. Joker zatrzymuje obydwa promy, daje detonatory jednemu i drugiemu i mówi rzecz następującą. Każdy z promów jest podminowany. Detonator do promu z więźniami mają dobrzy obywatele. I na odwrót, detonator do promu, w którym są dobrzy obywatele, mają więźniowie. Joker daje 15 minut na podjęcie decyzji, kto kogo wysadzi. I wtedy bardzo dobrze jest poobserwować, w jaki sposób podejmowane są decyzje na obu promach. Dobrzy obywatele robią jedyną rzecz, jaką potrafią. Głosują. Zbierają do kapelusza głosy. Każdy decyduje, czy wysadzić, czy nie wysadzić. Jest to po prostu głupie. W tej sytuacji działają w stanie emergency, w stanie, który jest stanem podwyższonego ryzyka. W każdej chwili ci ludzie, którzy są więźniami, mogą ich wysadzić, a oni stosują procedury demokratyczne. Drugi prom, prom z więźniami, nie głosuje. Nie podejmuje decyzji demokratycznie. Jest tam silny lider, jedynowładca, który podchodzi, bierze detonator i podejmuje decyzję. Jest to akurat decyzja słuszna. Wyrzuca ten detonator przez okno. Ta sytuacja pokazuje, że mogą być takie kwestie, które nie nadają się do dyskusji albo nie nadają się do decyzji demokratycznej. Ale to nie oznacza, że demokracja jest zła. W sytuacjach nadzwyczajnych każda konstytucja przewiduje sytuację stanu wyjątkowego albo stanu wojennego. Kiedy społeczność jest zagrożona, wtedy daje się władzę jednej osobie, która szybciej i sprawniej podejmuje decyzję. Problem z tym, że ci ludzie, którzy wprowadzali totalitaryzmy, takie jak totalitaryzm nazistowski czy totalitaryzm komunistyczny, uważali, że istnieje coś, co się nazywa permanentnym stanem nadzwyczajnym. Właściwie kreowali ten stan, mówiąc o zagrożeniach, o tym, że zaraz stanie się coś strasznego, po to, ażeby ludzie oddali im decyzyjność. Jaki z tego wniosek?
Demokracja jest normalnym i najlepszym sposobem podejmowania decyzji w czasach pokoju i w czasach, w których społeczeństwo nie jest zagrożone. Wtedy połączona z trójpodziałem władzy, z balansowaniem, daje w pewnym sensie gwarancję mądrych decyzji. Ale demokracja ma także wady. Jest powolna, każda dyskusja, którą się prowadzi, opóźnia działanie. Wtedy, kiedy społeczeństwo jest zagrożone, tak jak w przykładzie, o którym mówiłem, w przykładzie promu dobrych obywateli, którym grozi wysadzenie, możemy powierzyć władzę jednej osobie. Ale powinno to być zrobione wyjątkowo i na krótko. Bardzo często zdarza się niestety tak, że osoba, która chce odebrać wolność, straszy społeczeństwo, ażeby było ono skazane na Batmana, na rycerza, który nagle się pojawi i je uratuje. Niestety ten Batman może bardzo łatwo zamienić się w Jokera, w złego bohatera, który tej władzy już nigdy nie odda i będzie chciał to społeczeństwo zniszczyć. Pamiętajcie o tym, kiedy ktoś wam mówi, że demokracja ma wady i tylko rycerz może uratować społeczeństwo przed zagrożeniem, które bardzo często sam kreuje. Jeżeli zainteresowały Was tematy, o których mówiłem, zachęcam do tego, ażebyście włączyli się do dyskusji. Zostawcie koniecznie komentarz, przedstawcie swoją opinię. Możecie także zdecydować się na subskrypcję tego kanału. Będzie mi bardzo miło, bo wtedy będziecie mieć łatwiejszy dostęp do kolejnych odcinków. Zachęcam.